Prawie godzina dwunasta, nie jestem ubrany w stroju liturgicznym, w sensie ornatu, bo dzisiaj, dzisiaj jest wyjątkowy dzień. Jaki to jest dzień? Dzień babci. Są tu babcie? Która się przyzna teraz, nie? Proszę księdza, taka młoda, ale już y, rzeczywiście dzisiejszy dzień jest nieco inny niż zwykle na tej mszy świętej z udziałem dzieci, bowiem e, już za chwilę, za, za minutkę dosłownie, e, ujrzymy piękne jasełka w wykonaniu e, waszych wnuków, waszych dzieci, może prawnuków, jak są takie starsze panie, jeszcze starsze. Więc zapraszam do tego i po, zaraz, tuż po zakończonych jasełkach, po przedstawieniu będzie msza święta, więc proszę się nie, nie denerwować, ale właśnie e, nawet i swoimi oklaskami podziękować e, dzieciom, bohaterom, które przedstawią dla nas te jasełki, te jasełka. Więc ja już może nie będę gadał, bo wy moje, moje gadanie znacie, że czasem jest dłuższe, czasem krótsze, ale już oddaję głos dzieciom, które będą nam się pięknie prezentować. I życzę wam dobrych, pięknych wrażeń, chwil, może i łez wzruszenia. Chusteczki mam, jedną paczkę, dziesięć sztuk, więc jak ktoś chce, jedną zarezerwuję dla siebie.
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają.
Pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Maryja Panna, Maryja Panna, dzieciątko pielęgnuje i Józef Święty, i Józef Święty ono pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, aniele witają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Wigilijny już wieczór, przy stole, blisko ludzi, a dalej zwierzęta. Pachnie lasem gałązka jodłowa. Przyodziała się zima na świętka, na święta. Garstka siana pod białym obrusem. Śpi pogodnie malutki Jezusek w wymoszczonej gwiazdami kołysce.
Pochowały się grzechy do kąta, oślepiony płomieniem od świecy. Pora, żeby i w sercu posprzątać, niech w nim radość jak złoto się świeci. Między niebem i ziemią, jak okno, pod powieką rozwarło się morze, żeby nawet najgłębsza samotność mogła znaleźć swą drugą połowę. Trwa Wigilia, Bóg przyszedł do ludzi, by nad nami przez wieki królować. W czystych sercach nadzieja się budzi, jakby świat się zaczynał od nowa.
Już słychać kolędy, już pachnie świętami. Syn Boży się rodzi, by zamieszkać z nami. W betlejemskiej grocie, w żłóbeczku na sianie i w każdym kościele jest jego mieszkanie.
My więc jak pasterze do Niego idziemy, dziecięcą modlitwę w darze Mu niesiemy. Prosimy w modlitwie o pokój na świecie, by było szczęśliwe trzecie tysiąclecie, by jedność i zgoda wszędzie panowała. Błogosław nam Jezu, Panie Boże mały.
Przyszedł anioł w Nazaretu progi do Panny Maryi, Panienki ubogiej. Przyniósł jej na jasnych, złocistych promieniach od samego Boga takie pozdrowienia.
Zdrowaś bądź, Maryjo, pełna łaski Bożej, Pan z Tobą, Twe serce niechaj się nie trwoży. Tyś błogosławiona między niewiastami, Twoim Synem będzie sam Bóg pełen chwały. Przyjdzie na ziemię Syn Boży maleńki, będą go piastować Panny Maryi ręce. Niech jak ranna rosa Bóg z nieba przychodzi, niech się biednym ludziom Zbawiciel narodzi.
Betlejem małej, <coughs> Betlejem małej stajence, gdy nocą spał świat cały, na święcie Maryi Panience narodził się Jezus mały. Betlejem małej stajence, na miękkiej leży sianeczku, wyciągnął do wszystkich ręce Jezus mały słubeczku. Betlejem małej stajence, tam stali pastuszkowie, pokłon dali Panience i małemu Jezusowi.
W szopie cichej ubożuchnej, przy świętej Matusi, leży w żłobie na sianeczku mały Jezusik. Dzieciąteczko w żłobie, kłaniam się dziś Tobie. Leży w żłobie na sianeczku, a w kolębusi, rączką świętą błogosławi mały Jezusik. Mądrze pochwalony, Jezus narodzony.
Nad stajenką chór aniołów radosną pieśń nuci. Przez sen lekko się uśmiecha mały Jezusik. Gdy Pan Jezus się narodził w szopce w Betlejem, wielka gwiazda oświeciła swoim blaskiem ziemię. I wszyscy ludzie w tej świętej porze niech powitają Dzieciątko Boże. Niebo opuszcza, do nas przychodzi, więc kochajcie go starsi i młodsi. Do Dzieciąteczka w promieniach gwiazdy na głos aniołów nie śpieszy każdy.
Przystroimy stajenkę pachnącą jedliną, zaśpiewajmy kolędę z Najświętszą Rodziną, z opiekunem Józefem, z Najświętszą Panienką. Zabawimy dzieciątko wesołą piosenką. Zostaniemy przy szopce chociażby do rana, by się z nami cieszyła dziecina kochana. Obdarzymy dzieciątko szczerymi darami, poprosimy, by na zawsze zostało tu z nami. Podnieś rączkę maleńka, błogosław nam dziecię, wszystkim dzieciom błogosław, co żyją na świecie. Niech od żłóbka w świat idzie braterstwo i miłość, by już głodnych, bezdomnych na świecie nie było.
Poszły dzieci do Betlejem, wzięły sianka kosz na prezent, by cieplutko i wygodnie spał Jezusek w grocie chłodnej. Lulilaj, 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 lulilaj. Gwiazda je zaprowadziła, pod stajenką zostawiła. Dzieci weszły, sianko dały i cichutko zaśpiewały. Lulilaj, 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 lulilaj.
Ale dzieciąteczko drogie, nie chcę znać chwili sobie. Niech Maryja się nie boi, ukołysać je pozwoli. Lulilaj, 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 lulilaj.
Maria chętnie się zgodziła, synka swego położyła na niewinnych rękach dzieci. Blask Jezusa niech im świeci. Lulilaj, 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 lulilaj. Jezus idzie do każdego, kto jak dziecko pragnie tego, więc utulmy go z czułością, zaśpiewajmy mu z miłością. Lulilaj, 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 lulilaj.
Lulilaj, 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 lulilaj. Nad stajenką gwiazdka świeci, do stajenki idą dzieci. Idą dzieci w równych rządkach, niosą serca dla dzieciątka.
Dzieciątko w żłobie, kłaniam się dziś Tobie, bądź nam pozdrowiony, Jezu narodzony. Przy żłobeczku klękam, jak święta panienka, jak anieli w niebie, tak chcę kochać Ciebie.
W noc Bożego Narodzenia chodźcie i wy, dzieci, do stajenki Jezusowej, gdzie gwiazdeczka świeci. Pójdźcie, dzieci, się pokłonić z bliska i z daleka. Jezus w stajni narodzony bardzo na was czeka.
Jezus zrodził się wśród ludzi, bo nas kocha szczerze. Cieszymy się jak aniołowie, króle i pasterze. Pan Jezus, Syn Boży, ukochał bardzo świat i przyszedł tu na ziemię. On Bóg nasz i nasz brat.
Teraz trzeba tę nowinę zanieść już do ludzi. Chodźmy prędko to ogłosić, pasterzy pobudzić. Wstańcie, wstańcie, pastuszkowie, słuchajcie nowinę. Tam w szopce na sianeczku leży Bóg dziecina.
Tylko pasterze słyszeli śpiewu anielskich tony. Tylko pasterze widzieli odkryte niebios zasłony. Tylko pasterze widzieli aniołów pełne jasności. Lecz czemu tylko pasterze? Bo byli cisi i prości.
Szczęśliwa to nowina, że Bożego ujrzę Syna, a więc nie czekając rana, pójdźmy witać tego Pana, ażeby ucieszyć Jezuska małego. Każdy z nas zaniesie podarek dla Niego.
Chwała Ci, Panie, złożony na sianie w biednej stajence. Chwała Dziewicy, Boga Rodzicy, Przeczystej Panience. Witamy Ciebie, Jezu maleńki, coś się narodził tu wśród stajenki. Moje serduszko tak kocha Ciebie, jak te święte aniołki w niebie. Tak się cieszę, dzieciąteczko, że zostaniesz z nami, że przyniosłem Ci w podarku koszyk z jabłuszkami.
A ode mnie masz maleńki śmietankę w garnuszku, bo cię kocha, bo cię wielbi małe me serduszko. Niosę kopę jajek i kęs sera, niech dziecina z głodu nie umiera.
Z dalekiego wschodu, piaskami pustyni, jadą trzej królowie, bardzo już zmęczeni. Od miasta do miasta, w słonecznej spiekocie, rozpytują wszędzie o królewskie dziecię. Nikt im nie potrafi wskazać drogi, w pałacach go nie ma, bo to król ubogi. Zawierzyli przeto gwieździe nad Betlejem, ona im stajenkę wskazała promieniem.
Przybyłem z dalekiej arabskiej krainy, by na własne oczy ujrzeć mego Pana, by usłyszeć miłą, now, miłą dla ucha nowinę, która wszystkim ludziom jest dana. Odjadę do siebie pełen mocy wiary, lecz również zjawiłem się tutaj i po to, by jak królowi złożyć dziś ofierze tę złotą szkatułę, co zawiera złoto.
Witam Cię, witam, na ziemskiej padolę, witam Cię Jezus, z dawna obiecany, witam Cię śliczne, choć biedne pacholę, zrodzone w szopie i w żłobku na sianie. Składam kadzidło wony jako Bogu i kapłanowi, co łaski w krąg spraw, aby odtąd kroczył taką drogą, co wzmacnia wiarę, nadzieję i miłości.
Przyszedł do nas Jezus pustą, ciemną nocą. Otwórz przed Nim serce, by nieco odpoczął. Przyszedł do nas Jezus z nieba wysokiego, zrób przy stole miejsce i powitaj jak swego. Przyszła do nas radość i na progu czeka. Zaproś ją do środka, bo przyszła z daleka. Przyszła do nas miłość, mała jako groszek, gdy ją pokochamy, to prędko urośnie.
Syneczku, mój mały maleńki, uśmiechasz się słodko przez łzy, wśród brudnych ścian biednej stajenki, twa wdzięczna twarzynka mi lśni. Chciałabym dla ciebie, syneczku, piękniejszy, bogatszy mieć dom, kto godzien pałaców królewskich, kto w niebie zostawił swój tron. Lecz ty nie narzekasz, nie płaczesz, uśmiechasz się cicho przez sen, a serce me mocno kołacze, bo nowy zaświtał nam dzień. Ciemnej nocy pośród blasku gwiazdy jednej betlejemski cud przychodzi. Milknie ziemia, morze, bo z miłości wielkiej Bóg stajence się narodził. Czy nie lepiej było tobie, Jezu mój mały, gdzieś wysoko w niebie? Tam anioły śliczne pieśni ci śpiewały, do snu kołysały ciebie. Do snu kołysały ciebie. Przyrzekam, że zrobię wszystko, moje serce będzie kołyską. Do snu cię utulę, jeśli będzie trzeba, byś tu na biednej
Miał choć kawałeczek nieba. Przyrzekam, że zrobię wszystko, moje serce będzie kołyską. Do snu cię utulę, jeśli będzie trzeba, byś tu na biednej ziemi miał choć kawałeczek nieba. Pastuszkowie od trzody, czy królowie ze wschodu, dalej śpieszą oddać Tobie, a w stajence zimno zmarzniesz już od głodu. Smutno Boże mi w tej szopie, nie płacz nigdy więcej, Jezu mój maleńki. Ukołyszę Ciebie, a na końcu świata wiem, że się spotkamy, bo nasz dom jest przecież w niebie, bo nasz dom jest przecież w niebie. Przyrzekam, że zrobię wszystko, moje serce będzie kołyską. Do snu cię utulę, jeśli będzie trzeba, byś tu na biednej ziemi miał choć kawałeczek nieba. Przyrzekam, że zrobię wszystko, moje serce będzie kołyską. Do snu cię utulę, jeśli będzie trzeba, byś tu na biednej ziemi miał choć kawałeczek nieba.
Przed wieki, przed wieki w Betlejem miasteczku leżało na sianie Boże Dzieciąteczko. Wyciągało rączki do królów pasterzy i błogosławiło temu, kto w niego uwierzył.
Dziś Boże Dzieciątko też rączki podnosi i daje swe łaski każdemu, kto prosi. I wszystkie życzenia o świątecznej porze także błogosławi święte Dziecię Boże. My tu dziś prosimy, by Jezus, Syn Boży, na nasze życzenia swą rączkę położył. Księżyc jasny jak słońce doczekał wesela. Dzisiaj zagra koncert niebiańska kapela. Anioł harfę nastroił, a trąbki gwiazdeczki. Wiatr na dzwonkach dzwoni i brzęczą skrzypeczki. Grajmy Panu, grajmy, śpiewajmy, wielką radość ten Panu dajmy, grajmy Panu, grajmy, śpiewajmy, na wieki wieków właśnie tak kochajmy. Tańczą święci na niebie, a ludzie na ziemi. Rozweselić Ciebie my także umiemy. Wyśpiewamy Ci miłość najprościej jak dzieci. Nie pytając ktoś ty, wyjdziemy naprzeciw. Grajmy Panu, grajmy, śpiewajmy, wielką radość daj Panu, dajmy, grajmy Panu, grajmy, śpiewajmy, na wieki wieków właśnie tak kochajmy. Panu grajmy, śpiewajmy, wielką radość dajmy Panu, dajmy, grajmy Panu, grajmy, śpiewajmy, na wieki wieków właśnie tak kochajmy. Grajmy Panu grajmy, śpiewajmy, wielką radość dajmy Panu, dajmy, grajmy Panu, grajmy, śpiewajmy, na wieki wieków właśnie tak kochajmy. My Panu grajmy, śpiewajmy, wielką radość dajmy Panu, dajmy, grajmy Panu, grajmy, śpiewajmy, na wieki wieków właśnie tak kochajmy.
Myślałem, że tymi brawami wywołujecie mnie. Nie? Możecie kontynuować te brawa. Proszę bardzo teraz, bo chciałem z wami.